Dobry wieczór, szanowny wielki książę marszałek Fryderyk ogłosił termin i wybory lokalne w Wielkim Księstwie Królików. Drodzy obywatele i obywatelki Wielkiego Księstwa Królików, z przyjemnością informuję, iż dwudziestego ósmego marca, najbliższy piątek, odbędą się wybory samorządowe, zwane także lokalnymi, na terenie całego państwa, na terenie każdego księstwa Wielkiego Księstwa Królików. Uczestniczą w niej wszystkie partie Wielkiego Księstwa Królików, a więc dziesięć partii senackich i niezliczone partie lokalne, które będą rywalizować przez kolejne trzy dni o miano tej najlepszej lub najlepszych, w zależności jeżeli wygra ogół partii lokalnych. Kniaziowska Agencja Prasowa informuje, to partie lokalne mają największą szansę na wygranie wyborów lokalnych, które odbędą się w piątek dwudziestego ósmego marca roku bieżącego. Dobry wieczór. Ostatnie wybory lokalne, które odbyły się jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, doprowadziły do wielkiego zwycięstwa partii lokalnych. Partii lokalnych jako ogółu partii różnego rodzaju organizacji politycznych, które nie działają tak jak dziesięć partii senackich na całe państwo królicze, a jedyne na dany obszar, a to na jedno księstwo, a to jeden na, na jeden komitet, a to nawet na jedną wioskę. I te partie miały najwięcej głosów, ponieważ miały ponad pięćdziesiąt procent ogółu w Wielkim Księstwie Królików. Należy zauważyć, że w Wielkim Księstwie Królików rzadko kiedy jakakolwiek organizacja polityczna ma ponad pięćdziesiąt procent, licząc, że te wszystkie małe lokalne partie mają jakąś do siebie wspólnotę odczuwaną, która jest przeciwko partiom senackim, które są tym głównym, to znaczy, że rzadka sytuacja jednak doszła do skutku. Tak może być teraz, może być nawet ponad sześćdziesiąt procent dla partii lokalnych, ponieważ mieszkańcy ziem wiejskich i tak dalej wolą przedstawicieli lokalnych, a nie wybranych ze stolicy. Wsie Wielkiego Księstwa Królików mają coraz większą szansę na swój rozwój. Wieś Królicza, wieś Wielkiego Księstwa Królików, żadnemu obywatelowi miasta króliczemu czy ogólnie na świecie nie powinna się kojarzyć z czymś złym. Wieś w Wielkim Księstwie Królików to nowoczesna, nawet jeżeli drewniana, to nowoczesna zabudowa. To bardzo nowoczesne rozwiązania, nie tylko architektoniczne, ale także rolnicze.
Pola Wielkiego Księstwa Królików są efektywne dzięki bohaterskim reformom szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka, który doprowadził do tego, że teraz wieś Wielkiego Księstwa Królików ma dalsze perspektywy rozwoju. Jak będą one wyglądały w najbliższych miesiącach? Szanowny Wielki Książę Marszałek Fryderyk wielokrotnie to zapowiadał, a będzie to między innymi ulepszenie komunikacji międzywiejskiej i między relacją wieś-miasto, a także ulepszenie mechanizacji rolnictwa, więcej traktorów na wsi, czy rozbudowa wsi jako ogółu systemu wiosek i małych miasteczek. Uprawa luksusowego w Wielkim Księstwie Królików drzewa wiśniowego. Drzewo wiśniowe naturalnie prawie nie występuje w Wielkim Księstwie Królików, jednakże coraz częściej pojawia się w dwóch miejscach w Króliczym Państwie. Są to plantacje drzew, gdzie jest ona sadzona dodatkowo na sprzedaż jako trudne w wyhodowaniu w ziemi króliczej, która występuje na terenie państwa króliczego, z drugiej strony bardzo drogiego z drewna, a drugim takim miejscem są ogródki przydomowe. Samo drzewo wygląda bardzo ładnie z zewnątrz przed ścięciem, dlatego jest ono w ogródkach i po ścięciu, już po przeróbce na deski. Dlatego występuje ono już teraz coraz liczniej na plantacjach drzewnych. Informacje zagraniczne. Gospodarka państwa warszawskiego rządzone przez komunistyczną dyktaturę upada z dnia na dzień. Jest to widoczne gołym okiem. Tak wyglądają ulice Warszawy z lotu ptaka. Zniszczone i nieładne budynki ze zniszczonymi fasadami, obdartymi z tynków, bo brak pieniędzy na remont. Także ulice z wyrzuconymi śmieciami po tym, jak zapadł się rynek śmieciowy w państwie warszawskim. Na ulicy pełno porozrzucanych samochodów. Jest to kwestią tego, że w państwie nie ma paliwa. Królicze światowe informacje zakończone. Dzień dobry, zapraszam na program Wywiad F F R-u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie jest przewodniczący Kniaziowskiej Komisji Wyborczej. Dobry wieczór panu. Kto ma największą szansę na wygranie wyborów? Statystyczne wyniki sondażów przygotowane przez Kniaziowską Komisję Wyborczą mówią bardzo jasne statystyki, że wygrają je partie lokalne z bardzo dużą przewagą, będzie to na pewno pięćdziesiąt procent. Parę jest sondaży, aby bardziej oddać sytuację polityczną, w różnych miejscach są przygotowywane i wychodzi, że jest to między pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt pięć procent poparcia. Budynek, który obecnie Państwo widzą na obrazie, powstał w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku, uzyskanych przez Niemców, Cesarstwo Niemieckie, kontrybucji ze strony Francji po przegranej wojnie francusko-pruskiej. Później Niemcy się zjednoczyły i dzięki temu mogły sobie ustawić taki budynek. Znajdowało się tam Gimnazjum Królewskie. Następnie po drugiej wojnie światowej budynek stał się siedzibą pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Bolesława Chrobrego. Na pierwszym planie widoczna jest magnolia, która kwitnie. Samo zdjęcie jest z lat sześćdziesiątych.
Magnolia, która rośnie na pierwszym planie, jest jeszcze z okresu przedwojennego. Obecnie jest ona symbolem szkoły, ponieważ jest ona starsza niż sama instytucja szkoły, która powstała tam po drugiej wojnie światowej. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro, dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.